Dzień dobry, tu Damian Wójcik, a to jest podcast codzienny odcinek 290. I zapraszam Ciebie na akcje związane z rozwojem Twoich mocnych stron. Witam Ciebie w dzisiejszym odcinku podcastu codziennego. I dzisiaj akurat będziemy rozmawiać, czy będę dawał Ci jakieś rady, jak można w fajny sposób rzucić okiem na te wyniki tego testu Galupa i jak z nich skorzystać i jak stworzyć jakieś sytuacje, gdzie możesz wdrożyć daną rzecz, czy możesz działać, wymyślając jakieś projekty, czy jakieś zadania, które są w tym bezpośrednio związane. Jeżeli dzisiaj odpaliłeś podcast i nie wiesz, co to jest Galup Strengths Finder, czy test mocnych stron Galupa, to zapraszam do odcinków dwóch, wcześniej i tam jest to wszystko wyjaśnione, więc zapauzuj, przełącz, a jeżeli już je wcześniej słyszałeś, to zostań ze mną i będziemy dalej tłumaczyć i rozmawiać. I teraz tak. Jeżeli jesteś osobą, która w jakiś tam sposób chce wzmocnić te swoje mocne strony, to po tych działaniach, o których mówiłem wczoraj, czyli tam sprawdziłeś, które Zdania do Ciebie najlepiej się odnoszą. Przesłuchałeś jakiś tam podcast, jeden, drugi, może jakiś artykuł przeczytałeś na temat tego celu, czyli osiągnąłeś ten limit takich trzech źródeł wiedzy. To teraz przechodzimy do akcji, bo tam już masz jakiś mniej więcej pogląd, zbudowała ci się opinia, jakaś taka startowa na dany temat, i teraz przechodzimy właśnie w krok akcji, czyli w krok działania. I tutaj akurat ja gorąco polecam. Yy, podsumować, yy, yy, przejść do tego podsumowania swojej mocnej strony, i tam jest taka zakładka, nazywa się if, nazwa jakaś, is a dominant theme for you. I tutaj, akurat, ja korzystam z inputu, i kiedy wejdziesz na ten input, oczywiście jest to wszystko tylko po języku angielskim, więc tutaj, akurat, mogą być jakieś problemy, jeżeli nie znasz zbyt dobrze tego języka, ale akurat polecam, tutaj taka jest jest internetowy translator, nie od Google, czy tylko od innej firmy, nazywa się DeepL.com i tam można to wkleić i ładnie bardzo tłumaczy, trochę lepiej niż google'owy translator. I teraz tak, kiedy ja odpaliłem czy włączyłem właśnie ten input cały, to tak, z mojego wcześniejszego researchu, z tych różnych stron, czy z tych różnych obszarów, tych trzech źródeł wiedzy, miałem parę pomysłów na jakieś akcje. No ale akurat najwięcej chyba dało mi, dała mi ta zakładka u Galupa, więc ogólnie polecam. I tu masz takie kilka podpunktów, kiedy na przykład input jest dominującym, y, dominującą rzeczą dla Ciebie, czy, czy w tym, jak Ty działasz w Twojej mocnej stronie. I to jest tak. Pierwszy podpunkt: zidentyfikuj swoje obszary specjalizacji. I aktywności, szukaj więcej informacji o nich. Czyli, tutaj, o co mówią, żeby się skupiać na jakichś takich obszarach, zidentyfikować je. Czyli, mamy jakąś pierwszą akcję do naszego tego projektu: Rozwój Mocnej Strony, identyfikacja moich obszarów specjalizacji, czyli co mnie bardzo interesuje i co ja z tym kierunku mogę zrobić. No, jest jakiś tam podpunkt pierwszy. Czyli, pierwsza akcja. Druga: Regularnie czytaj książki i artykuły, które ciebie motywują. OK, regularnie czytaj książki, artykuły, które mnie motywują. Motywacja czy to jest emocja, więc tutaj akurat trochę nie do końca się z tym zgadzam, ale bym bardziej popatrzył na to w tym kierunku, żeby czytać książki, artykuły, czyli znajdować na to czas w ciągu dnia. Czyli OK, być może jakiś nawyk, 20 minut czytania codziennie książki. Zwiększaj swoją, swój zasób słownictwa poprzez naukę nowych słów. I ogólnie to jest rzecz, o której też kiedyś myślałem, i chyba zacznę to robić właśnie w tym kierunku. I tutaj akurat chyba ostatnim się przypomina słowa, które się nau nauczyłem, czyli kwast 3 słowy, który na przykład powstaje w momencie yy, kiedy następuje, wchodzimy w proces ketozy w naszym ciele, i to jest jakieś, o no, już nauczyłem się znaczenia nowego słowa, i ten mój input jest zadowolony. Tutaj, oczywiście, jest coś, że bardzo lubisz czytać słownik i encyklopedię. To się też zdarza niekiedy Wikipedia, no ale tutaj akurat nie ma z tym żadnej akcji. No i tutaj jest kolejna akcja, czyli stwórz system kolekcjonowania i łatwej lokalizacji informacji. Czyli tutaj akurat zalecam GTD, czyli jeżeli chodzi o projekty, ale też o stworzenie własnego systemu w jakimś OneNote, i to jest jakaś ta rzecz, która u mnie też powstaje, bo mam OneNote'a, ale go teraz przerabiam, żeby był łatwiejszy mi w obsłudze, biorąc pod uwagę to, co się dzieje, czyli go czyszczę, usuwam różne strony, przerzucam informacje i teraz jestem też w trakcie tego działania, więc to jak gdyby była akcja, kiedy to przeczytałem. I kolejna rzecz, czyli zidentyfikuj sytuacje, w których możesz dzielić się z informacjami, które zdobędziesz z innymi ludźmi. I ja się chwilę zastanawiałem nad tym podpunktem i doszedłem do wniosku, że dla mnie Akcja związana z tym obszarem to jest coś, co już robię, czyli podcast, vlog, blog, też nowy blog, który powstaje. I być może tych działalności jest za dużo, więc może musiałbym je jakoś skrócić, i to też jest dla mnie coś takiego do pomyślenia, bo oczywiście nie jestem w stanie też robić wszystkiego. I to są na przykład rzeczy, które można, które ja akurat wyciągnąłem z inputu. I teraz przechodzę do tego kolejnego obszaru, czyli do Intellection, yy, który też yy, akurat ja osobiście nie, yy, nie robiłem jeszcze żadnego projektu z tym, ale gdybyś też przechodził, to, to to żeby ci pokazać, o czym ja mogę pomyśleć, kiedy będę to robił. Czyli to jest na przykład tak. Yy, parę minut każdego dnia, aby zastanowić się nad swoimi myślami i twoje. Twoje myślenie będzie bardziej ostre i efektywniejsze, czyli tutaj, akurat, albo medytacja to jest dla mnie taki pomysł, od razu, który mi przychodzi, albo na przykład dziennik, co i tak już robię. Zawsze zastanaw zastanów się o dużych projektach, czyli zastanawia się nad nimi przed rozpoczęciem akcji, czyli planuj i tak dalej. Czyli to, co też jak gdyby wykonuje cały czas. Ale. Dalej, kolejny. Zidentyfikuj Twoich kolegów, z którymi możesz mieć fajną intelektualną dyskusję. To też jest ciekawy pomysł na jakąś akcję, którą możesz wdrożyć do swojego systemu. Być może, nie wiem, wywiady, podcasty z kimś mądrzejszym, fajnym, który w jakiś sposób cię zmusi do myślenia. Dalej, to też jest ciekawe, czyli miej miejsce, gdzie znajdują się wszystkie Twoje pomysły. Czyli ja akurat robię to w dzienniku. Ale też sukcesywnie staram się przerzucać te rzeczy do tego one nota, o którym mówiłem chwilę temu, czyli gromadzę też te moje pomysły wszystkie. Jest ich tam bardzo dużo. Kolejna rzecz, wejść, znajdź czas, żeby pisać, czyli może to być najlepszy sposób, żeby skrystalizować twoje myśli, i tutaj jest kolejny pomysł, dziennik, blog, jakieś artykuły inne takie rzeczy. Więc jeżeli tutaj widzisz, przechodzę przez kolejny, jak gdyby obszar i. Z każdego tego podpunktu, który tu jest, yy, jest pomysł na działanie, które rozwinie tę mocną stronę w sposób o wiele, wiele mocniejszy niż sobie jesteś w stanie to wyobrazić. I z, tego, z każdego z tych pomysłów tworzy się wielki, wielki, wielki projekt. Dlatego, jeżeli tego słuchasz, zrobiłeś test galupa, ale nie zrobiłeś żadnych akcji, to zachęcam do przejścia przez te trzy odcinki podcastu ostatnie i po prostu wdrożenia. Tego w swoje życie skupienia się najpierw na tych najmocniejszych swoich stronach, ograniczenia się do trzech jakichś źródeł wiedzy o danym y, obszarze, bo przy nauce nie unikniesz tego, żeby zanurzyć się w jakimś artykule, czy jakiejś książce, czy jakimś filmie, który porusza ten twój, tą Twoją mocną stronę. I to by było na tyle. Jeżeli słuchasz tego podcastu i ci się spodobał, to daj mi znać. Ja już będę kończył na dzisiaj, więc dziękuję bardzo za uwagę. Do usłyszenia jutro. Na razie, cześć.